Dzisiaj kilka ważnych słów, które definitywnie zamkną drzwi na zawsze przed toksykiem. Wiecie, że pożegnanie z osobą narcystyczną czy toksyczną to nie jest jakieś zwykłe, wiesz, goodbye, do widzenia, było miło, się skończyło. Nie. To musi być chirurgiczne przecięcie więzów. Tak? Koniec. Nie ma. To traktuj jako osobisty rytuał wolności, bo to jest moment, w którym ty mówisz i czujesz, wybieram siebie. I nie chodzi tutaj o zemstę i nie chodzi o to, żeby oni coś zrozumieli, bo oni nic nie chcą zrozumieć. Dlatego twoje ostatnie słowa muszą być mocne, muszą mieć ogromną siłę. Muszą być krótkie, nieodwołalne, zamykające wszelkie furtki. I pierwszym takim słowem ku twojemu zaskoczeniu będzie dziękuję. Dziękuję to koniec. Paradoks, prawda? Ale pamiętaj, że dziękujesz nie, nie za dobro, ale za lekcję. Dziękujesz za wszystkie doświadczenia, nawet te bolesne, które pokazały twoje granice, pokazały ci twoją siłę. Teraz już wiesz, czego nie chcesz w życiu. I dlatego to koniec. I mówisz, nasze drogi się rozchodzą. W ten sposób przejmujesz tę narrację. Pokazuje, pokazujesz, że nawet z tej trucizny, tak można nazwać, uczyniłaś takie antidotum. I drugi, drugie słowo to wybaczam ci dla siebie. Wybaczenie tutaj jest, to nie jest akt pojednania, tylko narzędzie uwolnienia. Wybaczam ci nie dlatego, że zasłużyłeś. Wybaczam, bo nie chcę już dźwigać ciężaru złości. Twoje słowa i wybory od dziś nie mają nade mną władzy. I to jest mocne, bo to odbiera toksykowi najważniejszą broń. Poczucie, że może nadal sterować twoimi emocjami. I trzecie ważne słowo to jest widzę cię, ale wybieram siebie. To jest zimna, ale jasna diagnoza bez krzyku. Widzę manipulację, widzę brak szacunku, widzę próby kontroli i właśnie dlatego wybieram swój spokój, swoje zdrowie, swoją przyszłość, ale bez ciebie. Wtedy maska spada. On czy ona wie, że ty już wiesz, że widzisz prawdę. I czwartym takim słowem jest nie. Czasem najmocniejsze słowo, jakie można wypowiedzieć, to jedyne krótkie nie. Bez tłumaczenia, bez usprawiedliwienia. A po nim blokada. Wychodzę, odwracam się, koniec. Twoja decyzja to fakt, to nie jest temat do negocjacji. I kolejne słowo to życzę Ci obojętności. Dla toksyka obojętność jest pustką, której nigdy nie potrafi wypełnić. Życzę więc Tobie mojej obojętności, bo to oznacza, że przestałeś istnieć w moim świecie emocjonalnym i to jest moja wolność. To jest symboliczna śmierć relacji. I nie ma już nawet negatywnych emocji, które mogłyby go karmić.
I te najważniejsze na koniec. Twoje ostatnie słowa są bardzo ważne, ale jeszcze ważniejsze jest cisza po tych słowach. Zerwanie kontaktu, blokada, odwrócenie, odwrócenie energii w swoją stronę, bo to nie jest koniec historii. To jest pierwsza strona nowego rozdziału, w którym ty jesteś główną bohaterką i ty z twoją mocą, godnością i przestrzenią do oddychania. Więc powiedz sobie, żegnaj toksyczności i witaj wolności. Niech to będą słowa, które będą przemawiać do twojego serca, rozumu i które pozwolą ci wypowiadać te słowa silnie, zdecydowanie i ciesz się zmianą.